Witam. Pieczemy szarlotkę. Dwie szklanki mąki pszennej. Na deskę. Robimy dołek. Taki sobie tu po środku. I teraz sypiemy po kolei. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia do środka. Dwie łyżki mąki ziemniaczanej do środka. No, troszeczkę tu wybierzemy. Pół szklanki cukru. Również. Troszeczkę to teraz przemieszamy. O. Troszeczkę to sobie przemieszamy. Robimy znowu dołek. Jedno żółtko i jedno całe jajko do środeczka. Teraz to troszeczkę sobie również przemieszamy. O, żeby nam te białko nie uciekało. I teraz pół kostki margaryny. Pół kostki margaryny również tutaj do środka. Siekamy tą margarynę. O. I teraz to razem wszystko musimy wymieszać. O, i jeszcze do tego wszystkiego dajemy troszeczkę cukru waniliowego. Ok, i to już mamy wszystko. I zaczynamy wyrabiać ciasto. Zaczynamy wyrabiać ciasto. O, zagniatamy już rękoma. O, ciasto już mam pięknie wyrobione. Jakbyście Państwo mieli jakiś problem z wyrobieniem ciasta, to można śmiało dodać łyżkę kwaśnej śmietany. W ten czas to nam pomoże ta śmietana, żeby to ciasto ładnie się wyrobiło. Mąka pszenna wrocławska. Teraz zrobię taki rulonik. O, proszę Państwa, o, taki rulon robię. I 1/3 z tego odcinam i wrzucę do zamrażarki, żeby później na wierzch na te starte jabłka przełożyć. 1/3 to gdzieś jest mniej więcej tyle. O, to pójdzie do zamrażarki, a to ciasto będzie rozwałkowane i ułożone w formie. Ciasto mam przygotowane i teraz już się będę brał do tarcia jabłek. Szara reneta najlepsza jest do szarlotki, kilo 20 i na tarce ścieram. Muszę to wszystko zetrzeć.
No, jabłka już mam starte, jabłka mam starte i teraz do środka cukier waniliowy, wysypujemy resztę cukru i pół łyżki tartej bułki. No, pół łyżki. Pół łyżki tartej bułki i cynamon. No tak 2/3 łyżki cynamonu, no może jeszcze troszeczkę. O, zobaczymy, jak to teraz zamieszam. Także gdzieś tak z półtorej łyżeczki cukru waniliowego, pół łyżki tartej bułki i tak z półtorej łyżki cynamonu. I to wszystko trzeba dokładnie wymieszać. I oczywiście można sobie spróbować do smaku. Ktoś tam potrzebuje więcej czegoś, lubi cynamon, to może dać więcej. To już kwestia już indywidualnych gustów. Jabłka już mam przygotowane, to teraz foremkę sobie wyścieliłem papierem ściernym. Oczywiście ja mam taką formę, no i może niezbyt wysokiej klasy, to ja ją sobie wyścieliłem papierem do pieczenia. Ktoś może mieć jakąś lepszą foremkę, która po prostu nie ma potrzeby jej wyściełania, bo jakaś teflonowa czy inna. I teraz te ciasto tak muszę rozprowadzić po tej foremce i troszeczkę, żeby ono mi gdzieś tak po 1,5 centymetra weszło na boki. I te ciasto sobie zaczynam rozprowadzać, o, po całej foremce. No, ciasto już mam ładnie rozłożone, o. Można jeszcze sobie ułatwić w ten sposób, że można te ciasto troszeczkę na stolnicy rozwałkować i już takie włożyć rozwałkowane. No ja tak zrobiłem w ten sposób, że sobie rozłożyłem już nierozwałkowane i rękoma je po tej formie równo sobie rozścieliłem. Teraz te jabłka wywalam tutaj, prawda, na te ciasto. O, ładnie, zaraz troszeczkę. Muszę tu jeszcze je bardzo tu równo rozprowadzić. O, ładnie. Rozprowadzam tak ładnie w tej chwili, tak sobie jak rozprowadzam, to tak jakbym zaprawę na murze rozprowadzał przed położeniem cegły. Tak z kielnią w ręku, prawda, murarz sobie tam na tym murze szaleje, a ja sobie po pracy szaleję na Desce z foremką i z ciastem na szarlotkę. Jeszcze tu mam troszeczkę. Ja te ciasto wcześniej Państwu mówiłem, że tą 1/3 można włożyć do zamrażalnika, żeby ją zetrzeć tutaj na tarce, ale ponieważ ja to zrobiłem za późno i za długo bym czekał na te ciasto, to ja je po prostu będę skubał. Nie zmroziłem je. Jak Państwo tutaj słyszycie, na pewno piekarnik już chodzi. Włączyłem już piekarnik. 180 stopni ustawiłem. Czas ustawię, jak włożę ciasto. Ciasto się będzie piec 45 minut. Teraz sobie, ponieważ nie mam zamrożonego, to sobie skubię i prawda, te ciasto takie o skubane układam na wierzchu. Łatwiej by było, jak byłoby zmrożone, bo wtedy biorę tarkę i ładnie, równiutko sobie na tarce trę. Troszeczkę to będzie bardziej pracochłonne, ale też sobie doskonale z tym poradzę i zobaczycie Państwo, że to również wyjdzie naprawdę super ciasto. No, kończę już wykładanie górnej warstwy ciasta, kończę skubanie. O, tak jak już wcześniej mówiłem, nie zamroziłem, to muszę teraz skubać i to jest, mam troszeczkę więcej pracy. O, piekarnik już mam nagrzany, także już zakończyłem i teraz ciasto wędruje do piekarnika. Do piekarnika 180 stopni i 45 minut. No już piekarnik nam dał znać, że już jest koniec pieczenia. Otwieramy. Wyjmujemy blaszkę, pięknie upieczona szarlotka. Proszę bardzo, jak cudownie wygląda. Bardzo dobre ciasto na świąteczny stół, na andrzejkowe zbliżające się wieczory. A tu, proszę Państwa, upiekłem wcześniej, przed szarlotką, chleb na zakwasie, wiejski chleb, takie jakie piekły nasze mamy, nasze babcie. Drodzy Państwo, oglądajcie kanał z kucharzem, a dowiecie się, jak upiec taki tradycyjny chleb na zakwasie. Bardzo smaczny. Dziękuję.